Witam mordeczki w filmie tenisowym, ostatniej serii kwalifikacyjnej do Wimbledonu, ponieważ jak wiecie nie ma mnie, a kursów na pozostałe dni jeszcze niestety nie miałem. Wszystkie filmiki na kanale są nagrane wcześniej, jeśli chodzi o serię piłkarską, no a tenisa niestety z wyprzedzeniem się nie da nagrać. Tak więc ostatni filmik w tym tygodniu, a już turniej główny od poniedziałku oczywiście w kanale zamkniętym tylko dla wspierających od najniższego poziomu. Lecimy z kwalifikacjami męskimi, tutaj z dużych kursów mamy 2,70 Kuna, mamy 3,55 Junga, jest Kozłow za 2,30, za 2,10 mamy Pirosa, Olivo 2,50 i Grenier 3,40. Tak plasują się mniej więcej kursiki z męskich zmagań. Kobiety, u kobiet również dużo niespodzianek. Przegrana Babosz, chociaż tutaj się zastanawiałem na tym 2,60 płacą za jej przeciwniczkę, postanowiliśmy jednak zaufać. Karle na dwójce za 3,0, 2,25 to Deichmann, Bektas za 2,55, 2,50 Pattynama, Young 2,50 również, Yuan za 2,35. Tak jest u kobiet. A jeszcze mamy turniej w Eastbourne, trzy meczyki mężczyzn, Norris z Cresim, Bublik z Fritzem i de Minaur z Polem. Tutaj w sumie tylko Fritz nie po faworycie. U kobiet mamy Tomową za aż 4,40, reszta pań po faworycie. I tak to widzę w Eastbourne. Kuponiki 3 dla Was, które przygotowałem, to Jean-Jean z Kawą, Marterer i Albot. 418 do wyjęcia na tym kuponie. Na drugi mamy Sepiego, Kolara i Furlisa 322, a na ostatnim 274, a tam de Minaur, Beatriz Haddad, Maja i Kwitowa. Tak to wygląda na kuponikach, a Liga Typera to oczywiście mecz Kawy z Jean-Jean. Tym razem typujemy dokładny wynik, bo tak po całości to jest za łatwo. Tak więc na przykład Kawa Jean-Jean 2-0. Typowanie tylko i wyłącznie do godziny 14, a ogólny komunikat o Lidze Typera jest taki, że przestańcie typować po meczach, bo już czwarta osoba w dniu dzisiejszym typowała po meczu Norwegii z Koreą Południową, jeśli chodzi o piłkę ręczną w serii dziennej na sporty inne. Tak więc przestańcie to robić, bo to naprawdę nie w porządku w stosunku do innych typujących, a i tak macie godzinę przecież przy waszym komentarzu, więc i tak, i tak nie będą brane pod uwagę, jak będziecie robić to nadmiennie, to po prostu usuniemy was z Ligi Typera. Tak więc zwracajcie uwagę na to, kiedy te mecze się odbywają, jak już je typujecie i wtedy oddawajcie swoje typy. Ranking Ligi Typera będzie oczywiście zaktualizowany w filmie statystycznym w przyszłym tygodniu, we wtorek.
A ja zapraszam od siebie do grup VIP-owskich. Z piłki nożnej mamy VIP Standard, VIP Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl, @gmail.com. No i wspieranie kanału, tak jak mówię, od poniedziałku turniej główny Wimbledonu w kanale zamkniętym tylko dla wspierających. Tak więc jak jeszcze nie wspieracie kanału, to możecie to zrobić. Przycisk wesprzyj jest przy każdym z moich filmików. A ja już dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.